Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie taki bardziej luźny film, ponieważ ostatnio jak testuję myszki, klawiatury, to wyłączam sobie światło, żeby lepiej Wam pokazać LEDy przy pomocy pilota. I pytacie, co to mam za światła na pilota? Dzisiaj Wam to odrobinkę wyjaśnię. Ceny będziecie mieli też w opisie filmu tych urządzeń, które Wam tutaj zaprezentuję. Tak więc zapraszam Was, zaczynamy. No dobra, i zacznijmy od tego. Mam oświetlenie główne sufitowe, które było robione tutaj razem ze studiem. Jest to pięć lamp LEDowych, takich zestawów LEDowych i do tego mam takiego pilocika. To mi tutaj teściu założył. Jest to założone na rozdzielni, specjalny przekaźnik i wtedy tym pilocikiem mam dwa obwody. Tutaj właśnie tak jest podzielone to światło na górze i sobie mogę to włączać. Jedynka, dwójka i wyłączać jak chcę. Tak więc działa to bardzo fajnie. Ale to nie wszystko, bo to działa na obwodzie głównym, na głównym oświetleniu, którego nie zawsze do nagrywania używam. Do nagrywania na ogół używam bardziej białego światła studyjnego, tych trzech softboxów, które widzieliście. I kupiłem coś takiego. To są, moi drodzy, gniazdka na pilota. Tutaj akurat od firmy Brennenstuhl, czyli jak dla mnie takie bardziej markowe, lepsze. Na Allegro można to kupić, te kosztowały siedemdziesiąt parę złotych za trzy sztuki, jakieś takie tańsze no-name czy jakichś mniej znanych firm są za około pięćdziesiąt. Można kupić jedno gniazdko, można kupić pakiet po trzy, po cztery, różnie to tam jest pakowane i zawsze jest też w zestawie jakiś pilocik. Tutaj mamy właśnie cztery obwody A B C D. Domyślnie jest zrobione to pod cztery gniazdka i oczywiście pilocik jak dusimy, to się aktywuje. Skonfigurowane mam tutaj właśnie trzy obwody, na razie używam dwóch gniazdek. Tak one wyglądają, normalne gniazdeczko, proszę bardzo. I mam właśnie te lampy studyjne póki co podpięte, domyślnie będą trzy, na razie są dwie. No i mamy rządek off i rządek on, wiadomo o co chodzi. Przyciskam cyk, gaszę jedną lampkę, przyciskam cyk, gaszę drugą. Ta trzecia jeszcze, jak powiedziałem, nie jest podpięta, domyślnie też będzie. Więc po prostu całym oświetleniem tutaj w studio będę zarządzać dwoma pilotami. Robimy on, działa bardzo ładnie, czy celuję w te gniazdka, czy celuję sobie gdzieś tam, to też działa. Tak więc bardzo fajna sprawa, jak ktoś z Was ma jakieś urządzenia, które na przykład chce włączać zdalnie, to coś takiego jest naprawdę fajne. Jakie to ma zasięgi i tak dalej, nie pamiętam szczerze mówiąc, ale możecie sobie właśnie wyszukać na Allegro, czy linki, które Wam podam w opisie filmu i sobie poczytajcie więcej o tych urządzeniach. Bardzo fajne te gniazdka są, praktyczne moim zdaniem.
Mi na pewno tutaj dużo ułatwiają, ponieważ jak już jestem obstawiony tym sprzętem, kamera, slider, głowica, poprzypinane mikrofony i jak miałbym wstawać, po prostu odpinać to wszystko, odstawiać, chodzić, gasić na dosłownie trzydzieści sekund światło, żeby pokazać Wam tą myszkę, jak świeci w ciemności, no to po prostu raz, że strata czasu, dużo zabawy i przy okazji można tutaj coś przypadkiem przewrócić, się potknąć i tak dalej. Po prostu bez sensu. Lepiej wydać kilkadziesiąt złotych i mieć tutaj wszystko ogarnięte, tym bardziej, że czasami jak siadam, to nagrywam dla Was kilka recenzji jednego wieczora. Też tak wypada, więc takie coś dla mnie po prostu jest niezastąpione. Polecam. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was. Cześć.